No i dzień dobry, dzień dobry we vlogu numer dwa. Dzisiaj już jestem w Poznaniu, odwiedzam tutaj moje dwa biura. No i dzień dzisiejszy zapowiada się dosyć ciekawie, gdyż o dziewiątej trzydzieści mam już pierwsze spotkanie z jednym z partnerów biznesowych. Później trochę edycji nagrywania wideo, między innymi będę też nagrywał tego vloga. No a wieczorem jakieś spotkanie z znajomą, jakaś kawa, może jakieś kino, więc zapowiada się ekscytująco. Dzisiaj we vlogu dowiesz się też tego, jak rozpatrywać koszty kredytów, ponieważ kredyty czasami są na dziesięć trzydzieści lat i dzisiaj na pewno będę edytował wideo o tym, jak podchodzić do tych kosztów kredytów, bo jeżeli kredyt mamy na dwieście tysięcy, to przez dziesięć lat oddamy do banku praktycznie dwa razy więcej przy obecnych stopach procentowych. Jeżeli kredyt jest na hipotekę nawet na trzydzieści lat, no to jest już o wiele więcej tego kredytu do oddania. Tak więc dzisiaj będzie dokładna analiza, jak podchodzić do tego typu kosztów związanych z kredytami. Zostań ze mną, widzimy się pewnie już w następnej scenie. Halo, halo, no dzień dobry, już jestem, już jestem na miejscu, czekam na kolegę. O, właśnie przyszedł. Halo, halo, jeszcze szybkie wejście do jednego z biur, z którymi współpracuję, żeby odebrać dokumenty do jednego klienta. I za chwilę jazda dalej. No dobrze, dokumenty już mamy, więc teraz pora na to, żeby udać się do klienta, podpisać odpowiednie formularze. No i następnie procesować wniosek kredytowy. Tutaj robimy akurat konsolidację kredytu hipotecznego na niższą ratę. I następnie zanieść te wnioski już do banków. Więc tak to wygląda, tak wygląda budynek, w którym byłem. Lecimy dalej. No do zobaczenia w następnym etapie tego dnia. Cześć! Dzisiaj mega intensywny dzień, więc nagrywam nawet z windy. Słucham taką książkę, książkę na temat startupów. Wrzucę Wam gdzieś tutaj zdjęcie na tej książki. I zastanawiam się, jak tutaj znaleźć przewagę konkurencyjną na moim rynku, rynku produktów finansowych, kredytowych. I jednym z pomysłów jest to, że po prostu ja będę płacił Wam za rzeczoznawcę majątkowego, rzeczoznawcę, który wyceni wartość Waszej nieruchomości. Więc w sumie pytanie do Was, co myślicie o takim, takim rozwiązaniu? Czy byście zdecydowali się na korzystanie z usług doradcy kredytowego, gdzie macie za darmo wycenę nieruchomości, a taka wycena to jest od pięciuset złotych do tysiąca?
Czy jednak wolicie skorzystać z kogokolwiek innego, który by nie miał takich usług u siebie? Oczywiście u mnie jakość jest taka sama, dodatkowo macie wiedzę, wiedzę oprócz praktycznej, teoretyczną, gdzie ja chyba jako jeden z niewielu, jeżeli znacie innego doktora od finansów, bankowości, który też jest pośrednikiem kredytowym, to spoko, napiszcie mi w komentarzu, z chęcią się, się z nim spotkam, ale nie znam w Polsce innego pośrednika kredytowego, który także ma tytuł doktora. Więc macie to wszystko w jednym miejscu, plus do tego tysiąc złotych w kieszeni. Co o tym myślicie? Napisz mi w komentarzu. A ja właśnie wchodzę do biura. Tak. Dzień dobry, za mną już nagranie. Wrzucę Wam tutaj jakieś zdjęcie z setupu, gdzie ustawione mam światło, mam ustawiony statyw do, do nagrywania, a teraz siadam nadal do, do pracy. I cóż, zapisałem się na taką jedną konferencję online do mojej znajomej Oli Gościniak i teraz zajmuję się nagrywaniem szkolenia, które na tej konferencji zostanie zaprezentowane. Szkolenie dotyczy się tego, jak się właśnie przełamać i zacząć nagrywać hurtowo wideo na swoje social media, więc myślę, że jest to ciekawy temat, gdyż wielu z influencerów ma ten problem na początku swojej drogi, żeby rzeczywiście usiąść i się przełamać. I to wideo zaraz będzie nagrywane. Konferencja już nie pamiętam, chyba będzie darmowa. Jakby co, to będę dawał znać w, w komentarzach tutaj o tej konferencji. To jest strona wydarzenia, więc dwudziestego szóstego stycznia w tych godzinach odbędzie się owe, owe wydarzenie. Jeżeli chodzi o moją prelekcję, to tutaj mamy, tutaj mamy opis owej prelekcji, więc już siadam do nagrywania. Aha, pytanie, czy darmowa, czy nie. Jest w promocyjnej cenie bodajże pięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak, pięćdziesiąt dziewięć złotych, tutaj mamy info. Dobrze, jestem już po, ale ten czas dzisiaj leci. Tam właśnie się renderuje moje wideo, a ja się zbieram do wyjścia na miasto, więc dzisiaj mega napięty dzień. Jeny, ale się dzisiaj dzieje. Tak, to lecimy dalej. Wow, zobacz, zobacz co tu się dzieje. Zaraz obracam kamerę i, i oglądamy. No to mm, ja zamówiłem taką porcję, a Ania zamówiła taką porcję.
Cześć, jestem Ania.
I tyle jej zostało. Ja prawie że wszystko zjadłem.
O, Ania to jest moja chrzestna w Polsce.
Halo, cześć, to już następny dzień. Jestem właśnie na spacerze rano w lesie i zapomniałem dodać do tego nagrania tego, co obiec... Zapomniałem dodać do tego nagrania tego, co obiecałem na samym początku, czyli informację o tym, jak bezpiecznie nadpłacać kredyt, co zrobić, żeby cało, cały koszt kredytu nie był aż tak duży. I teraz Wam tutaj wrzucam link, nie link, nagranie z mojego szkolenia online, gdzie tłumaczę to na przykładzie kredytu hipotecznego.
Jeden chyba z najbardziej zaawansowanych slajdów <laughs> w tej prezentacji, ponieważ tutaj właśnie chcę Państwu przedstawić informacje na temat tego, co tutaj napisałem. Ogromny kosztowy, o, ogromny końcowy koszt kredytu, jak zmniejszyć ten koszt kredytu. Wracając jeszcze na chwilę do slajdów poprzednich, chodzi o ten ogromny koszt końcowy. Całkowity koszt kredytu milion dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. Zaciągamy kredyt na czterysta osiemdziesiąt, oddajemy milion. Mnie to też prze-, przeraża. Przy czym proszę zwrócić uwagę, że ten kredyt jest na trzydzieści lat i im więcej okresu, tym dłużej biją nam odsetki <clears throat> i tym więcej trzeba oddać do banku. I teraz w tej tabeli chcę Państwu pokazać, co by się stało gdyby. Co by się stało, gdyby na przykład, gdybyśmy mieli pieniądze na nadpłatę tego kredytu. Normalnym jest to, że na przestrzeni tych trzydziestu lat sytuacja gospodarcza się zmieni i najprawdopodobniej odsetki będą spadać, a jeżeli będą rosnąć, to zaklepią sobie Państwo ratę kredytu na stałe oprocentowanie i przez pięć lat będą Państwo bezpieczni przed wzrostami. Jest też dosyć prawdopodobne, że Państwo też się będą rozwijać, więc Państwa dochód będzie wzrastał. Być może oszczędzą Państwo pięć do dziesięciu tysięcy w międzyczasie i są Państwo w stanie przeznaczyć te pieniądze na wkład własny. Jest też pewna szansa na to, proszę zwrócić uwagę, że minimalne wynagrodzenie w Polsce cały czas rośnie, że to minimalne wynagrodzenie będzie wyższe. No i co za tym idzie, Państwa wypłata też będzie wyższa. I teraz tutaj proszę się skupić, ponieważ jest tutaj dużo danych. Ja chcę przedstawić Państwu całą historię, którą zawarłem w tej tabeli i chciałbym, żeby Państwo ją dokładnie zrozumieli. Jeżeli zaciągamy kredyt hipoteczny z wkładem własnym dziesięć procent, to rata wynosi trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć. Jest pewna szansa, że po w trzydziestej, w dwudziestej trzeciej racie, czyli po dwóch latach, WIBOR nam spadnie o pół procent. Chociaż jest taka szansa, że WIBOR spadnie nam po roku albo po pół roku już nam spadnie. Ale tutaj na potrzeby kalkulacji chciałem Państwu przekazać teoretycznie informację, że w ciągu tych dwóch lat WIBOR nam spadnie o pół roku, e, o pół procent. Więc jeżeli tak się wydarzy, to rata nam spada o sto sześćdziesiąt pięć złotych. Automatycznie bank to przelicza.
My jesteśmy zafiksowani na to, żeby płacić ratę cały czas taką samą, więc przez ten okres rata nam spada do trzy tysiące sto, a my nadpłacamy, nadpłacamy sobie kredyt o sto sześćdziesiąt pięć złotych. Jeżeli nadpłacamy, no to wiadomo, że kapitał nam spada, ponieważ tą całą kwotę przeznaczamy na spłatę kapitału. I w międzyczasie tutaj dałem do dyspozycji kolejne cztery lata, czyli łącznie piąty, piąty okres, piąty rok kredytowania. W przypadku, jeżeli będziemy mieli niski WIBOR, to rata nam spadnie do trzech tysięcy sześćdziesięciu złotych. Różnica między tą ratą a tym, co chcemy miesięcznie oddawać, równa się dwieście pięć złotych i co miesiąc te kwoty nadpłacamy do kredytu, nadpłacamy, nadpłacamy. Dzięki czemu kapitał do spłaty z początkowych pięciuset czterdziestu tysięcy spada nam po pięciu latach już do czterystu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy. Dobrze, po tych pięciu latach jesteśmy w stanie, przykładowo, zaoszczędziliśmy dziesięć tysięcy albo dostaliśmy w jakimś spadku, wygraliśmy dziesięć tysięcy, Prze-, przerzucamy to na spłatę, na spłatę kapitału. Jeżeli mamy sześćdziesiąty pierwszy miesiąc, to z tych czterystu, czy to wszystko widać? Mogę powiększyć trochę nawet bardziej. O, nadpłacamy tutaj dziesięć tysięcy, czyli mamy do spłaty kapitału czterysta osiemdziesiąt cztery tysiące. I w następnym miesiącu nasze oprocentowanie jest liczone już od niższego kapitału, dzięki czemu rata ponownie nam spada z trzech tysięcy sześćdziesięciu na niecałe trzy tysiące. Cały czas chcemy nadpła-, spłacać taką ratę, więc mamy do dyspozycji prawie że dwieście siedemdziesiąt złotych i tą kwotę cały czas nadpłacamy na nasz kredyt. Cały czas nadpłacamy za tą kwotę nasz kapitał. Przez co kapitał cały czas nam spada, cały czas spada. Kolejne zdarzenie, które tutaj dodałem, to spadek WIBOR-u przez kolejne pięć lat. Chociaż jest duża szansa, że przez pięć lat ten WIBOR spadnie o półtora procent albo jeden procent, albo zero przecinek osiem. Ale jeżeli gdyby spadł w dziesiątym roku naszej, naszego kredytu o pół procent, to rata ponownie nam spada o pięćset złotych, przez co rata już by wynosiła nam dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery złote. Pozostałą część nadpłacamy, bo chcemy nadpłacać tyle, dzięki czemu ponownie nam kapitał spada i rata spada. Idąc dalej, po dwóch latach już optymistycznie WIBOR spada o jeden procent, rata nam spada dzięki temu o osiemset dwa złote. I cóż się dzieje? Nie musimy, okazuje się, że nie musimy przez cały okres oddawać kredytu przez trzydzieści lat, gdyż w miesiącu dwieście dziewięćdziesiątym mamy koniec kredytu, siedemdziesiąt miesięcy przed czasem. To jest taki najbardziej pesymistyczny według mnie scenariusz, gdyż jest szansa, że przez te dwadzieścia lat Jeszcze więcej będziemy w stanie nadpłacić. Przez ten, przez ten okres stopy procentowe mogą spaść, ale także jesteśmy w stanie więcej zarabiać, tak jak wspomniałem. Pensja cały czas rośnie. Jesteśmy w stanie więcej zarabiać i nie musimy nadpłacać tylko sto sześćdziesiąt pięć na przykład złotych miesięcznie, tylko możemy nadpłacać sobie dwieście, trzysta, czterysta. I w związku z tym, tylko dokończę ten slajd i już przeczytam, pierwotne odsetki mieliśmy tyle, całkowity koszt kredytu tyle. Jeżeli będziemy działać według tego scenariusza, który tutaj jest, to odsetki będą wynosić tyle, a cały koszt kredytu tyle, aż przybliżę. Odsetki czterysta siedemnaście, czyli dwieście siedemnaście tysięcy mniej niż pierwotnie było to w kalkulacji. Dlatego moje przekonanie jest takie, że jak Państwo dostają kalkulację z banku, wrócę do tej kalkulacji i widzą Państwo ten łączny koszt kredytu na tak wysokim poziomie, to proszę tym się nie przejmować, bo tego kosztu Państwo prawdopodobnie nigdy nie zapłacą, jeżeli Państwo będą chociaż trochę nadpłacać swój kredyt.
Witam ponownie po tym przerowniku. Ja jestem cały czas na tym samym spacerze. Mam nadzieję, że wiedza z tego wideo pomogła Ci w zrozumieniu zagadnienia nadpłaty kredytu, a także nie przeraziła Cię, czy pomogła w zrozumieniu łącznej kwoty, którą trzeba oddać do banku. Ten dzień w sumie, ten vlog już będę kończył. To tyle, jeżeli chodzi o mój drugi vlog w sumie. Jestem bardzo ciekaw, jak Wy odbieracie w ogóle takie relacje z życia pośrednika kredytowego. Chcę tutaj pokazać Wam lepszą, czy nie lepszą, po prostu naturalną część mojej pracy i mojego życia. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy to jest fajna forma, czy Wam się podoba i co myślicie o tym, żeby to rozwijać dalej. No, to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Do zobaczenia gdzieś online albo na żywo. Cześć.